Kiedy myślę o nim, czuję fascynację, zachwyt nad jego pięknem, niemożliwym do ogarnięcia ludzkim okiem.
Jest tak duży, że nie potrafię go objąć ani wzrokiem, ani wyobraźnią.
Wydawało mi się wtedy, że istniał tylko w nocy, bo tylko wtedy można go było obserwować.
Podążając dalej widzimy nic. Pustkę. Nieznane.
Ale po chwili rozmyślania zaczynam czuć niepokój, wręcz strach przed jego ogromem, przed nieznanym.
Opuszczamy strefę komfortu.
Bezlitośnie wypunktowuje moje wady i ograniczenia.
Chcielibyśmy go sobie wyobrazić, ale jak można wyobrazić sobie coś, co nie ma końca?
Jakby miał już istnieć wiecznie, bo jak nie on, to co znajdzie się na jego miejscu?
Staje naprzeciw ludzkiej próżności. Przypomina, że nie jesteśmy pępkiem świata.
Zagłębiamy się w niebezpieczeństwo, w możliwości. To wymaga odwagi.
Uczucie, które pojawia się, gdy chcemy pokonać pewne bariery, ale coś na to nie pozwala.
Boję się tego, co kryje się w jego zakamarkach, ale jednocześnie chcę o nim wiedzieć więcej i więcej.
Mimo wszystko stanowi dla nas motywację do bycia lepszymi.
Trochę jest naszą nadzieją, bo niszczymy naszą planetę.
Czasem zapominam, że sama jestem wszechświatem. Jest on we mnie i we wszystkim, co mnie otacza.
A mimo wszystko jestem jego częścią, niewielkim, marnym pierwiastkiem.
Jestem jego częścią, bez względu na to, jak się z tym czuję.
Jesteśmy zamknięci w skorupach własnych ciał, które nas ograniczają.
Opuszczamy wyobraźnią Układ Słoneczny,
Nieskończoność była, jest i będzie.
Przewyższa nas. My jako ludzie jesteśmy skończeni.
ale to my ją kreujemy.
Mamy swój początek i koniec.
Powtarzające się procesy, które zaczynają się i kończą w nieskończonej
Ja jestem skończona.
Gdzie się kończy perfekcja
pętli.
Odsłania nas.
Ich początek i koniec jest tylko iluzją.
i zaczyna nadmiar. Nie wiemy, kiedy przestać.
Jest dla mnie jedną wielką
Myśląc o wszechświecie,
To tajemnica, która wciąż pozostaje niezgłębiona.
abstrakcją.
jest jakby ponad nimi.
Co się stało z naszymi marzeniami?
Wszechświat.
Wszechświat na każdy moment.
Jest dla mnie jedną wielką abstrakcją.
Widzę jedynie cień odbity na skalnej ścianie.
Nieskończoności składa się jakiś moment skończony.
Wszechświat. Jesteśmy marnymi ludźmi. Jesteśmy tylko bardzo
Wszechświat nas nie dotyczy.
Ogrom wszechświata bywa
niewielu wszechświat.
Ziemia, nasz układ
przytłaczający,
Niedosyt,
słoneczny.
podlegam jego prawu.
zachłanność.
Marność.
Nie mam pojęcia.
Ludzkość jest skończona, ale nasze działania nie.
Nadzieja,
Tłoczenie.
Oraz wszechświat.
procesem, eksplorowaniem niczym nieograniczonej marności.
A wszechświat?
To mniej niż mrugnięcie
Wszechświat.
Wszechświat.
oka.
Co jest naszym celem na
Tłoczenie.
Wszechświat to nauczycielka pokory,
każdy moment?
Wszechświat.
Nieskończoności składa się jakiś moment
a mimo wszystko jestem jego
Nieważne jak bardzo się
skończony.
częścią.
wysilę,
Podlegam jego prawom.
Czujemy, co może
Wszechświat.
będzie trwał, nawet jeśli nas już nie będzie.